Sprowadzę sprawiedliwość na ten świat, bez względu na koszt. Czyste cięcie rozdziela mrok i światło. W chwili, gdy sprawiedliwość się ugnie, pęknie. Gdy spojrzałam w oczy matki, ujrzałam raj pełen sprawiedliwości i chwały. O taki świat walczę! Zostałam namaszczona ogniem odkupienia. Nie odwracaj się do mnie plecami, siostro. Brak ci godności. Myślisz, że jesteś jedyna? To twoja pokuta. Na kolana przed światłem. Herezja! Ogień cię sprawdzi! Magiczne sztuczki to urocze. Bez litości! I skazujesz się na potępienie! Wciąż bawisz się ludźmi, siostro? Poddaj się, a załatwię to szybko. Czeka cię osąd! Zło boi się tylko ognia i jordlów. Bo czym one tak naprawdę są? Daj mi moc, bym mogła zniszczyć siły ciemności. Pozwól mi pozbyć się śmiertelnych słabości. Ogień oczyszcza. Zignoruję to. Stanę się silniejsza. Światło niesie odkupienie! Tylko bogowie mogą osądzać. Za cnotę! Sprawiedliwość jest szybka, gdy niesie ją krawędź ostrza. Oddaj się światłu, to oszczędzę twą duszę. Powstrzymywanie sprawiedliwości to poważny grzech. Zasługujesz na to. Oto gniew światłości. Te ostrza to moja sankcja. Zapłacisz za swoje grzechy. Ogień wyjawi prawdę. Tak każe boski edykt. Nie jestem słaba. Słuszna chwała. Nie ulegnę. Istnieje dobro i zło. Wszystko inne to racjonalizacja. Mój miecz nazywa się cnota i będzie płonąć wiecznie. Kłamstwo! Nadzieja wznosi się na skrzydłach ognia. Nikczemnicy spłoną!
Sprawiedliwość jest nieugięta. Tylko winni muszą się mnie bać. Giniesz od własnego miecza. Wymiar astralny czeka. Siostro, znów przybyłaś mi się sprzeciwiać. Bez litości! Światło i chwała! Zrodziłam się z ognia ich grzechów. Daruj sobie wymówki. Polegli nie powstaną ponownie. Nikczemnicy zginą. To, co trzeba było. Przepadnij mroku! Ścieżka sprawiedliwości zaczyna się wraz ze mną. Twoja moc mogłaby uratować ten świat, Morgano. Zamiast tego prowadzi cię do zguby. Chciwość cię zgubi! Wciąż bawisz się ludźmi, siostro? Na boskiej ścieżce nie widać kroków. Moje prawa mają większą wartość niż twoje kaprysy. Gotowi na osąd? Wyczuwam twą winę! Jestem światłością! Żaden człowiek nie jest doskonały, ale ja nie jestem człowiekiem. Jak piękny musi być twój umysł, że myśli takie rzeczy. Droga ku światłości to droga samotna. Śmiertelnicy są zaślepieni przez własną niedolę. Nie boję się świętego ognia. Muszę się nim stać. Niesprawiedliwość jest jak jątrząca się rana, a ja jestem ostrzem, które ją oczyści. Po co nam skrzydła, siostro, jeśli nie do latania? Święty ogień cię otacza! Pamiętam, czym jest ból. Czynił mnie słabą. Ludzi cechuje niedoskonałość, ale ja nie jestem człowiekiem. Jestem błogosławiona! Zabawne, też jesteś na mojej liście. Tron nie uratuje cię przed mym osądem, wasza wysokość. A myślisz, że dlaczego noszę pancerz? Oby moja droga okazała się słuszna. Poczuj moc ognia!
Świat nie miał istnieć wiecznie. Daj mi siłę, bym ogniem mogła wykuć najwspanialszy ze światów. Jesteś gadającym zwierzakiem, małym śmiertelnikiem? Czemu jesteś taki miękki? Nie ma czegoś takiego jak mały grzech. Jestem konsekwencją twoich czynów. To nie morderstwa, to sprawiedliwość. Wytrzymaj! Lux, współwinni to najgorsi grzesznicy. Oto gniew światłości! Jestem twym zbawieniem! Godni przetrwają! Ugh! Mam twój miecz. Chcesz go z powrotem? Jeśli się potknę, upadnę, więc muszę lecieć. Nie dziękowałam ci. Sprowadzę sprawiedliwość na ten świat, bez względu na koszt. Nie nadajesz się. Raduj się odkupieniem. Bój się! Nie odwracaj się do mnie plecami, siostro. Nie mogę czuć niczego, by walczyć z niesprawiedliwością. Ich czyny zostaną ocenione na szalach niebios. Emocje to słabość. Ulegną memu niezłomnemu sercu. Czy jordlowie to małe dzieci? Płoń! Chcesz próbować usprawiedliwiać mrok, siostro? Tylko ci ze złem w sercu muszą bać się światła. Bój się oczyszczającego ognia. Ugh! Lecę ku chwale, która lśni ponad tą toksyczną dziurą. Oczyszczę tę krainę ogniem, jeśli będzie to konieczne. Przepędzę zło z tego świata, a ogień sprawiedliwości wypali mrok. Gasnę. Prawdo, prowadź mój miecz. Dzięki mojemu sercu jeszcze żyjemy. Stój i czekaj na osąd. Bez litości! Jestem twym zbawieniem! Ten wieczny cykl śmiertelników. Okrucieństwo prowadzi do cierpienia, cierpienie prowadzi do okrucieństwa. Położę temu kres. Udam się tam, gdzie jest zło. Czy ty mnie śledzisz?
Przepędzę wewnętrzny mrok i urosnę w chwale. Wymówki mnie nie obchodzą, tylko działanie. Prawo nie toleruje niedoskonałości. Nie jestem wyjątkiem. Tylko sprawiedliwi mogą kroczyć ścieżką nieśmiertelnego światła. Uch. Uch. Przed światłem nie można się ukryć. Oddaję hołd poległym. Złodziej, morderca i skorumpowany strażnik wchodzą na ostrze mojego miecza. Koniec! <laughs> Znów zmierzę się ze swą ckliwą siostrą. Twe przestępstwa cię pogrzebały. Spalić wszystkich kłamców! Światło uzdrawia. Oddałam wszystko światłości. Nie można zabić sprawiedliwości. Siostro! Wkraczam do boju jako karząca ręka sprawiedliwości, nieskrępowana śmiertelnym ciałem. Może kiedyś byłeś niewinny, Sylasie, ale już nie jesteś. Oko za oko! Światło mego poświęcenia rozpali cały świat. Oczyściła mnie światłość. Wydajesz się być godny, Garenie. Dowiedź tego. Moja siostra tu jest. Niewątpliwie po to, by znów polec z mej ręki. Ogień leczy. Nadal kopiujesz moją fryzurę, siostro? Nie! Moje skrzydła! Demacjanie, wasz naród zbłądził. Wygląda na to, że dziś musimy odłożyć nasze urazy. Jeśli żyjesz wystarczająco długo, wszystkie kłamstwa rozsypują się w proch. By dostąpić chwały, nie mogę zawieść. Niegodziwcy spłoną! Gdyby byli tu tylko niewinni, nie byłoby mnie tu. Poświęć się wierze, a czeka cię życie wieczne. Świat na ciebie nie zasługiwał. Im większe zło, tym większy sprzeciw.
Sprawiedliwi modlą się ku niebiosom. Ja odpowiadam. Jestem boskim gniewem. <laughs> Podjęłam miecz matki, a wraz z nim jej przeznaczenie. Po co nam skrzydła, siostro, jeśli nie do latania? Gdybym mogła zobaczyć siostrę. Narasta we mnie potęga tysiąca mieczy i furia tysiąca płomieni. Tylko niewinni będą oszczędzeni, jeśli takich znajdę. Światło niesie odkupienie! Sprawiedliwi są ponad światem śmiertelników. <laughs> Cóż za łaska! Moja wiara jest niezachwiana! Mój ogień pali tylko niegodnych. Mam twój miecz. Chcesz go z powrotem? Astralna sprawiedliwości, prowadź me ostrze. Skrzydła nieśmiertelnego płomienia, wynieście mnie ponad pokusy śmiertelników! Przeszłość jest dla grzeszników, przyszłość dla skruszonych. Jestem światłością i chwałą. Ogień oczyszcza. Lepsze złamane serce niż spętana dusza. Ugh! Nigdy niczego się nie bałaś. Ugh! Twoja wina była oczywista. Nie spocznę. Nie mogę. I tak upadają potężni. Oto ogień sprawiedliwości! Rozświetlę wszelki mrok w sobie. Ogień, który rozświetla, także oczyszcza. Ugh! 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 Ugh!